No witam Was bardzo serdecznie. Już tytuł tego filmu Wam oczywiście zaraz tutaj zdradza, o czym będzie mowa i nie jest to coś jakby zupełnie nowego, bo już sieć obiegła cała masa unboxingów i wielu, wielu innych filmów związanych z tą lokomotywą nową typu 3E łamane przez 1, czyli ET21 o numerze inwentarzowym 157. Jest to wersja akurat tutaj dźwiękowa, epoka piąta, Piko i tak dalej. Nie muszę tutaj specjalnie się na ten temat rozwodzić. Nie będę się też namiętnie rozwodził na temat pudełka, opakowania i wyciągania tego modelu, bo jest to rzecz bardzo jasna już w tej chwili, jeśli chodzi o modele Piko. Oczekiwałem, że będzie coś, to opakowanie czymś w stylu opakowanie laminatki, czyli tej Skody zeszłorocznej. Nie ma tutaj szału. Jeszcze tutaj obwoluta szybciutko. Nie będę się tutaj rozwodził na tematy związane właśnie z tym, prawda, jak to jest zapakowane, folijki różne, pikowskie, prawda, dodatkowo mamy tu jakieś czarne pierdoły wsadzone, tak, dobrze, nie będę się na ten temat dzisiaj rozwodził. Mnóstwo części, jakieś tam do pełne zgarniacze, prawda, o tym też wiele osób zwraca uwagę, że to jest fajna sprawa. Oczywiście, jeżeli ktoś wkłada model do gabloty, nie puszcza go na makiecie, to jest to rzeczywiście istotne. Znowu nie mam rękawiczek, no cóż, chyba już tak już zostanie w moim przypadku. Piękny model, naprawdę. W porównaniu do wcześniejszej edycji firmy MTB, te wnętrza, te podświetlenia, te szprychowe zestawy kołowe i tak dalej, na pewno jest to coś fajnego. Może jeszcze dużo do życzenia zostawiają te pantografy, które są no takie akurat w miarę standardowe, jeżeli chodzi o Piko, PKP i tak dalej, no ale tu już nie chciałbym się w to, że tak powiem, aż tak mocno wgłębiać. Model jak model, naprawdę wykwintnie i wyśmienicie wykonany. Nie można mu nic praktycznie zarzucić, chociaż dobry modelarz na pewno by tutaj jakieś wiele elementów znalazł. Bardzo, bardzo fajna sprawa i należą się wielkie podziękowania dla Piko, jako że te lokomotywy elektryczne ET21 praktycznie już nie jeżdżą, a już na pewno nie w barwach właśnie PKP. Także naprawdę fajny, fajny prezent, troszeczkę spóźniony z 2020 roku, no ale cóż, zeszły rok generalnie był rokiem bardzo, bardzo ciekawym.
W kolejnych kadrach na pewno zobaczycie, 100% zobaczycie jakieś kilka dźwięków, poruszania się tej lokomotywy. To jest taka nowość w tym unboxingu, czego do tej pory nie robiłem dokładnie w tym momencie prezentacji. I oczywiście to, co jest też dla mnie bardzo istotne, czyli jakieś takie w miarę powierzchowne, ale też i myślę, że w miarę istotne porównanie do tego modelu, który wydało wcześniej MTB. I to nie tak dawno, bo z tego co pamiętam, to był albo grudzień 2019, albo styczeń 2020, jakoś tak. Przynajmniej wtedy ten model trafił do mnie, a to pamiętam, że była jakaś taka w miarę gorąca nowość. Bardzo fajnie wykonana lokomotywa. Naprawdę, aż mi tutaj <laughs> trudno ją chwycić tak, żeby tutaj jej krzywdy nie zrobić. Bardzo ładne czoło, naprawdę piękna lokomotywa, wycieraczki. Także zachęcam do obejrzenia całego materiału. Oczywiście łapka w górę, jeśli Wam się to podoba. No i oczywiście dziękuję Wam za wszelkie subskrypcje, za Waszą uwagę. No i dzięki za to, że dajecie mi odwagę do tego, aby kontynuować właśnie kręcenie filmów na tym moim kanale. Pozdrawiam Was bardzo ciepło z Burgas. Do nas już bociany przyleciały, więc życzę Wam, aby Wam również te wspaniałe zwierzęta przyniosły wiele radości i żeby dotarły również do Waszych regionów, do Waszych miast i wiosek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę Wam dobrego czasu, ciepłego czasu. Cześć!
Rudawa, proszę przelot dla 43002.
Mechaniku w dojściu pociąg, za chwilkę podam.
TSB dla 43002. Tarcza przy semaforem wjazdowym była ciemna.
Mechaniku, semafor podany, tarcza zgłoszona do automatyki, będą naprawiać.
No witam Was bardzo serdecznie. Jak zwykle w unboxingu nie powinno zabraknąć momentu porównania, zwłaszcza że mamy do dyspozycji już wyroby czy też modele dwóch przynajmniej różnych firm, modele tej samej lokomotywy, tej samej konstrukcji i możemy właśnie dokonać tego prostego porównania. Oczywiście nijak się ma porównanie tutaj w tej chwili produktu, tego najnowszego produktu firmy Piko do produktu firmy MTB. Oczywiście po lewej stronie mamy produkt firmy Piko, po prawej stronie produkt firmy MTB. To, co moim skromnym zdaniem należy do takiej szczególnej uwagi na plus, jeżeli chodzi o model MTB, to są ciut delikatniejsze te ślizgacze właśnie od pantografów. Aczkolwiek cóż, <laughs> nawet nie wiem, od czego zacząć. Na pewno to, co już widać gołym okiem, obie budy tych lokomotyw są troszeczkę inne. Zdecydowanie model Piko jest bardziej filigranowy, bardziej szczegółowy, natomiast model MTB jest troszeczkę bardziej gruby. Widać to na przykładzie chociażby tych zestawów kołowych, tych wózków tutaj, że mamy je tutaj dość grubo wykonane, jeśli chodzi o tutaj MTB, natomiast w przypadku oczywiście Piko te zestawy kołowe są dość delikatne. Takie mamy wrażenie, jakby te zestawy kołowe tutaj pikowe były troszeczkę jakby bardziej zasłonięte niż w przypadku tutaj właśnie firmy MTB, gdzie te zestawy kołowe są bardziej jakby tak, ta buda jest jakby troszeczkę wyżej. Kolejna sprawa, która tutaj jakby gra dość istotną rolę, to fakt, że w przypadku wyrobu Piko mamy do czynienia z prawdziwymi szprychowymi zestawami kołowymi, natomiast w MTB są to koła pełne, nie ma tam szprych. Być może jest to pewne uproszczenie związane z tym, że oczywiście są te koła zasłonięte i jakoś tak firma zdecydowała, że jednak będą te zestawy pełne, nie będą szprychowe. Natomiast to, co jeszcze zasługuje tutaj na szczególną uwagę, no oczywiście poręcze, chociaż można powiedzieć, że w wyrobach MTB poręcze są delikatniejsze, ale tak jak widzicie w Piku one są dłuższe i trudno w tej chwili to ocenić. Mnie osobiście oczywiście, czy bardziej wersja Piko, czy też bardziej właśnie wersja MTB. Na pewno mamy tutaj, z tego co widzę, jakieś lusterka dodatkowe w Piko, których nie ma w MTB. Troszeczkę inaczej wygląda dach, bo mamy tutaj do czynienia bardziej z taką filigranowością i zobaczcie, że ilość tych podestów na górze też jest troszeczkę inna, mniej jest ich w wersji, powiedzmy, czy też po prostu są one troszeczkę bardziej takie grube i toporne, natomiast tutaj w przypadku Piku są one takie bardziej delikatniejsze i filigranowe. To, co na pewno wymaga tutaj uwagi naszej, to fakt, że mimo wszystko no, mamy do czynienia w Piko z wieloma dodatkowymi elementami, tak jak to widzieliście w poprzednim kadrze, czyli na przykład podświetlany część ta maszynowa, gdzie widać takie detale tej maszynowni, podświetlane zestawy kołowe, które też dodają na pewno takiej szczególnej no, delikatności temu modelowi. Ja sobie pozwolę w tej chwili wziąć tutaj do ręki, w ten sposób Wam pokazać właśnie tutaj teraz, jeżeli chodzi o wyrób Piko i obok wyrób właśnie MTB, jeżeli chodzi o czoło. Na pewno kolorystyka, bardziej blade są te wyroby MTB, te wyroby Piko są mimo wszystko bardziej nasycone.
Trudno mi ocenić, który jest bardziej właściwy. Pokazuję Wam po prostu, jak to wygląda. W przypadku właśnie firmy MTB nie mamy wycieraczek. W przypadku Piko te wycieraczki są bardzo delikatne. Mamy tutaj tą delikatną obwódkę tutaj. Mamy tutaj, nie wiem jak się nazywa ta część, ale mamy tutaj jakiś taki dodatkowy element, którego w przypadku MTB nie ma. Tutaj widać, że ten dach jest taki bardziej toporny, jakby grubszy jest ten dach, wyższy. Natomiast w Piko on jest taki niższy, delikatniejszy. Oczywiście mamy tutaj kable, kabeleczki, tak, detale związane z odbierakami prądu. Oczywiście są to jednak mimo wszystko standardowe, powiedzmy, pantografy Piko. Te MTB-owskie są ciut lepsze, aczkolwiek też to nie jest jeszcze to, czego byśmy pragnęli. Niemniej jednak oba modele są bardzo fajne, zasługują na uwagę. Do niedawna nie mieliśmy wyrobu Piko, więc nie mieliśmy jakby prawa się tutaj wymądrzać, który jest lepszy, który gorszy. Zobaczmy jeszcze może tylko troszeczkę jeżeli chodzi o podwozie. Oczywiście, jeżeli chodzi o podwozie, o zestawy kołowe, na pewno tutaj w dużej mierze Piko bije, jest trochę bardziej wykwintne to wykończenie niż w przypadku właśnie MTB. Zresztą widzicie, tutaj jest Piko przygotowane również do odbieraka tej płozy Märklina, także to też jest taka ciekawostka dość fajna, że można go właśnie przerobić na inny system. Dobrze, no nie będę się więcej wymądrzał, tak jak widzicie, tutaj mamy drugą stronę tego modelu właśnie Piko. Ja teraz jeszcze pokażę dla porównania tutaj właśnie model MTB. No są pewne rzeczywiście takie subtelne i dość istotne różnice takie w budzie. Natomiast generalnie no, bardzo podobne modele. Jednak mimo wszystko można powiedzieć z dwóch różnych półek i mimo wszystko to, co nam Piko zaserwowało, jest naprawdę bardzo ciekawym modelem. Dźwięki może nie są jakieś tam wykwintne i można by tutaj wieść wiele sporów, czy one są dobre, czy nie, czy nie jest to po prostu za bardzo skromne mimo wszystko, ale to są już takie, powiedzmy, szczegóły. No mamy radość przede wszystkim z tego, że posiadamy już w tej chwili model wydany bardziej jakby masowo i model, który jest naprawdę na wysokim poziomie. O tym świadczą chociażby te tutaj żółte podesty, które są z blaszek fototrawionych. Gdzieś tam nawet Piko się chwaliło tymi właśnie elementami fototrawionymi, natomiast no tutaj w MTB tego po prostu nie ma. Także moi drodzy, mam nadzieję, że byłem dla Was w jakiś sposób pożyteczny tymi informacjami. Tak się składa, że akurat oba te modele gdzieś tam do mojej małej kolekcji trafiły, dlatego postanowiłem się z Wami po prostu podzielić tymi informacjami. No i na koniec jeszcze pewnie kilka zdjęć, także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cóż, cześć!